Oczywiście w niedzielę nie prasuję tylko spodni, bo szkoda odpalać żelazka, więc na drugą nóżkę nagrałem też to, jak ja osobiście prasuję koszulę. No i zaczynam oczywiście od zwiększenia temperatury na żelazku, na bawełnę. Zostawię tylko to, bo żelazko. O. Ja osobiście zaczynam koszulę od prasowania kołnierzyka na lewej stronie. Rozkładam go na płasko, dociskam żelazkiem i wtedy kołnierzyk mam już ładnie rozprasowany. Później przechodzę do prasowania rękawów. Rozkładam rękaw i staram się wyczuć rękami, czy z drugiej strony nie ma żadnej zakładki. Prasowanie rękawa zaczynam od prasowania mankietu po wewnętrznej stronie i później tak rozłożony właśnie rękaw przejeżdżam tutaj środkiem, staram się nie dojeżdżać do tego brzegu, żeby tego kanta ewentualnie nie zaprasowywać aż tak bardzo, ale tak jak mówię, jeżeli to nie jest koszula, jeżeli to jest moja koszula prywatna, no to nie obracam tego rękawa 8 razy, żeby mieć zaprasowane z każdej strony idealnie. W pracowni krawieckiej mamy taką specjalną poduszeczkę, którą się do tego rękawa wkłada i można wtedy ten rękaw spodnie prasować, obracając go na bieżąco, więc te rękawy są faktycznie idealnie wyprasowane. I teraz, kiedy mam już wyprasowany kołnierz i rękawy, przechodzę do prasowania frontu i pleców. Rozkładam front na desce, naciągam go jak najbardziej się da i prasuję front, przekładam koszulę na plecy, prasuję plecy i przekładam ją na drugi front i prasuję front. Aż tak bardzo się nie przejmuję tymi koszulami, one są najbliżej ciała, one muszą trochę pracować. Jeżeli bardzo Ci się nie podoba efekt pogniecionej koszuli, to to, co mogę polecić, to szukanie tkanin typu jersey, czyli takich tkanin elastycznych. Więc na tym kończę. Mam nadzieję, że dowiedziałeś się dzisiaj czegoś nowego i jeżeli podoba Ci się moje podejście do klasycznej elegancji, to serdecznie zapraszam do zaobserwowania mojego profilu. Bardzo dziękuję.